Witam wszystkich na wieczornej aktualizacji rynku kryptowalut. Przypominam, że żadne informacje zawarte w tym nagraniu nie są to rekomendacje inwestycyjne. Jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynki. Każdy na rynku działa na własne ryzyko i własną odpowiedzialność. No i tak przechodzimy sobie już do wykresów. Zaczniemy dzisiaj od Fear and Greed Index. <clears throat> Wartości odświeżą nam się za sześć godzin, niemniej jednak na ten moment siedemdziesiąt dwa, czyli w dalszym ciągu chciwość na rynku. No i ciekawa sytuacja na Bitcoinie. Mamy reakcję podażową na wyznaczonym poziomie, tym, o którym mówiliśmy, sześćdziesiąt siedem pięćset, sześćdziesiąt siedem osiemset. Ja się spodziewałem, że tutaj dotrzemy. Niemniej jednak ta reakcja dość silna się pojawiła. I teraz co jest dla mnie ważne, na tym wykresie jednodniowym uważam, że jeżeli to wsparcie nas nie utrzyma, jeżeli świeca dzienna zamknie się poniżej sześćdziesiąt cztery osiemset, a właściwie tutaj sześćdziesiąt cztery siedemset dwadzieścia cztery, gdzie mamy M dwusetkę, no to zobaczymy zejście, zejście, przepraszam, M pięćdziesiąt, to zobaczymy zejście niżej, tak? I następnie przystanek to są okolice pięćdziesiąt dziewięć pięćset sześćdziesiąt trzy. Natomiast pierwsze wsparcie, gdzie będziemy mogli próbować łapać pozycje długie, to będzie sześćdziesiąt trzy trzysta dziewięć. Finalny zakres tych spadków, tu się niewiele zmieniło. <clears throat> Są to poziomy około pięćdziesięciu ośmiu do pięćdziesięciu pięciu tysięcy dolarów. I tak to widzę w tej chwili na Bitcoinie. Ta reakcja na wyznaczonym poziomie. Tutaj mamy krąg, od którego się odbijamy. Natomiast zaraz przejdziemy do tradycyjnych mierzeń. I te tradycyjne mierzenia tutaj mamy właśnie, ok, strefę, którą sobie wyznaczyliśmy, czyli sześćdziesiąt siedem trzysta sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt siedem siedemset siedemdziesiąt siedem tutaj na tym wykresie, to jest z BitGeta. Na, na różnych wykresach będą to e, różne te poziomy, e, ze względu na to, że cena się różni na, na, na wykresach. Tutaj nie doszliśmy idealnie do strefy, natomiast na mierzeniach, które wyznaczaliśmy sobie na Binance tutaj, tu mieliśmy strefę, która zadziałała idealnie i uważam, że <clears throat> te poziomy, chociaż nie, też tutaj nie doszliśmy do tego, do tego miejsca. Natomiast są to poziomy, które dla mnie są kluczowe w tej chwili, tak? Tutaj na czterogodzinowym interwale widzimy, było dotknięcie strefy. Ja spodziewałem się dojścia do tej wyższej krawędzi, niemniej jednak całą strefę uważałem jako strefę podażową. No i ta reakcja podażowa po kilkukrotnym teście się pojawiła. Jest ona dość silna. Teraz takim kluczowym wsparciem jest ta fioletowa linia trendu. Jak sobie oddalimy wykres trochę, to mamy poprowadzoną ją po dołkach, tak, tutaj. I ważne, jak ta świeca się zamknie. No, czterogodzinówka zamknęła nam się pod, także ja jestem już przygotowany bardziej na ten scenariusz prospadkowy. Strefę, którą wyznaczyłem, tą zieloną, ona już jest <clears throat> strefą trzymającą nas prospadkowo w tym momencie, czyli tutaj zmienimy sobie kolor na czerwony. I te poziomy są dla mnie teraz pierwszym, pierwszym oporem, tak? Jeżeli wybijemy ten opór, no to wracamy tutaj pod tą strefę i czekam na kolejne reakcje. No ja tutaj no sześćdziesiąt siedem siedemset siedemdziesiąt siedem, sześćdziesiąt siedem osiemset to był mój taki target i zdjęcie tej płynności, która tutaj została nad, nad tymi szczytami, jak sobie zobaczymy um, na innym wykresie, no to zaraz przejdziemy do innego wykresu. Tutaj została płynność do, do wciągnięcia na rynek i myślałem, że tutaj zahaczymy o to, odbijemy się od tej linii trendu. Natomiast no, strefa była wyznaczona, zadziałała, także tutaj analiza jak najbardziej zrealizowana. I teraz pytanie, co dalej? Zobaczymy, czy uda się powrócić nad tą strefę. Kluczowym poziomem dla mnie na ten moment jest sześćdziesiąt cztery osiemset. Zamknięcie się świecy dziennej poniżej tego poziomu, tak jak mówiłem na poprzednim wykresie, będzie to dla mnie sygnał na kontynuację tej wyprzedaży. No i kolejne targety, które mamy, to tutaj pięćdziesiąt dziewięć dziewięćset dwadzieścia cztery. Tutaj ta zielona strefa. Ja myślę, że te dołki zostaną wybite i tutaj zobaczymy zejście w okolice pięćdziesiąt dziewięć, a finalne może być nawet zejście tutaj do pięćdziesiąt sześć sto dziewięćdziesiąt dziewięć. Gdybyśmy zobaczyli tą reakcję popytową tutaj z tego poziomu sześćdziesiąt jeden dziewięćset sześćdziesiąt jeden siedemset dwadzieścia dziewięć, jest wówczas szansa na podbicie tutaj w okolice sześćdziesięciu dziewięciu tysięcy <clears throat> i wybicie tej strefy. Natomiast no, w tej chwili widzimy dość silną podaż, która nam się uruchomiła i jak wejdziemy sobie na interwał jednogodzinowy, to zobaczymy na wolumenie, że ta podaż no, no nie jest zbyt duża, tak, <laughs> mówmy się, jest malejąca. Niemniej jednak no, może się pojawić tutaj, ponieważ na niższych interwałach, jak sobie zobaczymy, no, powiększymy tutaj te, powiększymy tutaj trochę ten wykres. Momencik. Oj, kurczę, coś tu się przesunęło. Ok, tu widzimy na trzydziestominutówce, że ta podaż jest dość duża już, także ona narasta. Jak sobie przejdziemy na niższe interwały, no to widzimy, że, że jest przewaga tej czerwieni. Także no, krótkoterminowa wyprzedaż może się pojawić. Jeżeli się nie pojawi panika na rynku, no to te wsparcia, które mamy na poziomie, te wsparcia, które mamy na poziomie tutaj sześćdziesięciu trzech tysięcy sześciuset sześćdziesięciu trzech trzystu czterdziestu sześciu są jak najbardziej realne do osiągnięcia. Natomiast w przypadku większej wyprzedaży, większej korekty, no to zejście, zamknięcie się poniżej sześćdziesięciu czterech tysięcy, myślę, że zobaczymy nowe dołki wtedy. Ale to musimy obserwować najpierw te poziomy, na których się znajdujemy i jest to pierwszy poziom wsparcia sześćdziesiąt cztery sto dziewięćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt trzy, ta strefa tutaj, mieliśmy ją jako strefę oporu, teraz jest strefą wsparcia. Widzimy, jak cena ładnie tutaj reagowała w tych rejonach, także tutaj ten poziom sześćdziesiąt trzy sześćset, sześćdziesiąt trzy, no w sumie sześćdziesiąt trzy sześćset dwadzieścia jeden, sześćdziesiąt trzy trzysta czterdzieści sześć. Bardzo ważny poziom w tej chwili na Bitcoinie, który będzie takim poziomem decydującym. Wyznaczaliśmy sobie też różne scenariusze, patrząc na wyższe interwały, jak to, jak to, jak to wygląda. Dołożyliśmy tutaj tą dodatkową linię trendu poprowadzoną po knotach tutaj tych dwóch i widzimy, że cena się nam zatrzymała. Tutaj ona się pokrywa z tą E M pięćdziesiąt. sześćdziesiąt cztery sześćset pierwsze wsparcie dla ceny. Później mamy sześćdziesiąt cztery sto, sześćdziesiąt cztery sto siedemdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt trzy czterysta dwadzieścia. Także tutaj te poziomy są następne, a finalne zejście. Ja w dalszym ciągu spodziewam się tego zejścia tutaj w okolice, no może nie pięćdziesięciu tysięcy, ale, ale na pewno te poziomy tutaj pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt pięć jak najbardziej są realne do przetestowania. No przy silniejszej panice, no to taki ostateczny, ostateczne miejsce to jest pięćdziesiąt tysięcy pięćset dwadzieścia osiem i przetestowanie M dwusetki na interwale jednodniowym. Niemniej jednak obserwujmy co, to, co się tutaj dzieje. Czy zobaczymy zaraz jeszcze jedno podbicie. Jest to taka pierwsza, większa korekta. Mamy dwa dni korekty po raz, dwa, trzy, cztery, pięciu dniach wzrostowych, także e, warto tutaj <clears throat> obserwować, co się będzie dalej działo, jak ta świeca dzienna będzie nam się zamykała. Zamk- niebezpieczeństwo będzie, jeżeli będziemy zamykać się poniżej sześćdziesiąt cztery dziewięćset, sześćdziesiąt cztery osiemset, tutaj wówczas albo poniżej tej linii trendu, którą mamy wyznaczoną. Przechodzimy do Ethereum. E, przechodzimy do Ethereum i tutaj również poziomy, które wyznaczyliśmy, zadziałały. E, trzy dwieście pięćdziesiąt sześć z interwału jednodniowego. Tutaj mieliśmy M E wyżej, także też trzy dwieście siedemdziesiąt dwa. Ja spodziewałem się tego podbicia troszeczkę wyżej, niemniej jednak ten poziom jest bardzo silnym poziomem oporu i myślę, że tutaj, jeżeli pokonamy ten poziom, no to wówczas dojście do tej zielonej strefy będzie jak najbardziej realne. Natomiast na ten moment no, mamy taką raczej formację prospadkową. Tutaj widzimy na jednodniówce, że ten wolumen podażowy jeszcze się utrzymuje. I pierwsze wsparcie trzysta pięćdziesiąt dwa, trzysta trzydzieści sześć, utrata tego poziomu trzy tysiące pięćdziesiąt jeden, trzy tysiące czterdzieści, no i później kolejne poziomy, tak jak tutaj wyznaczaliśmy, finalnym zejściem tutaj do strefy dwa sześć dwa dwa, dwa pięć siedem osiem, do tych poziomów. Także tutaj ja bym się spodziewał dojścia tej ceny, co by było zgodne z tym, co <clears throat> pokazywałem wcześniej na, na innych wykresach. Tutaj również przy innych technikach robiony wykres Ethereum i mamy trzy dwieście dziewięćdziesiąt cztery. Ten opór nam tutaj, ten wykres precyzyjniej nam zadziałał. Widzimy reakcję podażową. No i teraz tutaj wsparcie trzy tysiące pięćdziesiąt dwa, trzy tysiące osiemdziesiąt siedem, gdzie mamy M E średnią kroczącą, także tutaj może być zejście cieniem do tej linii, ale będzie to takie miejsce dobre do zajęcia pozycji długiej. Kolejne, kolejne poziomy to jest dwa osiemset trzydzieści dziewięć, dwa siedemset czterdzieści jeden na Etherze. Jest to wykres jednodniowy. Przechodząc sobie na bardziej lokalne spojrzenie, tutaj możemy dołożyć do tego wykresu Może tutaj jeszcze się cofniemy do tego wykresu i tutaj przejdźmy sobie na czterogodzinówkę. Usuniemy, tam widzimy też silna wyprzedaż z poziomu średniej kroczącej, która była oporem dla ceny. No ale zatrzymało nas ta góra tego trójkąta, czyli mamy tak jak gdyby retest, także tu wszystko może się zadzieć. Jeżeli powrócimy do trójkąta, będzie to da, dla mnie sygnał do dalszej wyprzedaży, natomiast odejście górą, odbicie się od tego poziomu, no to będziemy mieli kolejne targety, do których może nam cena zmierzać i te, tym kolejnym targetem jest trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt pięć. To jest poziom, który mnie interesuje, jeżeli zobaczymy tutaj silniejsze odbicie. Możemy dołożyć jeszcze mierzenie całego tego spadku, ponieważ no, mamy zatrzymanie i zobaczymy, jak tutaj cena będzie reagowała. Widzimy, że mamy kolejne potwierdzenia. Takim pierwszym punktem oporu jest trzy dwieście trzydzieści dziewięć, trzy dwieście pięćdziesiąt, tutaj te poziomy. Natomiast tutaj wyżej mamy taka strefa nam się utworzy z poprzednimi mierzeniami zewnętrznymi. I tu ten klaster, bo dla mnie jest bardzo ważny, ze względu na to, że tutaj będę się spodziewał kolejnej reakcji podażowej. No ale zobaczymy, czy cena tutaj dotrze, czy jednak będziemy wybijać te, te poziomy. Wsparcie mamy tutaj wyznaczone trzy tysiące pięćdziesiąt jeden, trzy tysiące czterdzieści, potem dwa tysiące dziewięćset trzydzieści siedem, dwa tysiące dziewięćset. No i tutaj te niższe poziomy, o których sobie wcześniej rozmawialiśmy i wyznaczaliśmy, tak? I zasięg korekty jeden do jeden. Ja może przypomnę tą korektę na interwale czterogodzinowym z wykończeniem w tej, na tych poziomach dwa sześćset dwadzieścia dwa, dwa pięćset siedemdziesiąt osiem. Także ten scenariusz prospadkowy dla mnie jest w dalszym ciągu aktualny i tutaj się nic nie zmieniło. Ja uważam, że to zejście niżej, ta korekta, która tutaj jest, ona się jeszcze nie zakończyła, tak? Zebraliśmy płynność, która była nad tymi szczytami, ale to nie odwraca nam ruchu Ethereum w tym momencie. Tutaj jeszcze mamy, możemy taką lokalną linię trendu poprowadzić, chociaż nie ma to sensu, ponieważ te, te, te mierzenia FIBO działają bardzo dobrze, bardzo precyzyjnie. Ja bym to zostawił tak, jak jest w tej chwili. Natomiast tutaj ta strefa, jeżeli byśmy sobie zmierzyli cały ten ruch e, od dołka Do szczytu mamy sto sześćdziesiąt jeden niżej na dwa czterysta osiemdziesiąt. Ja zaznaczę ten poziom, bo on też jest jak najbardziej realny tutaj do osiągnięcia, jeżeli będzie jakaś większa wyprzedaż. Natomiast no, ta strefa dla mnie jest kluczowa. dwa sześćset dwadzieścia dwa, dwa pięćset siedemdziesiąt osiem. I tutaj jak sobie zmierzymy ten ostatni impuls, który się nam pojawił, to sto sześćdziesiąt jeden też nam wypada w tej strefie dwa pięćset dziewięćdziesiąt trzy. To tutaj też dołożę jeden poziom w tej strefie, żebyśmy mieli obraz tego, co tutaj się może nam zadziać na tych poziomach. Także no, tu niewiele się pozmieniało. Dotarliśmy do stref, o których sobie mówiliśmy. Problem na Etherze, ta, ta strefa prospadkowa jest wyżej. Ja spodziewam się tu, to spodziewałem się dojścia w te rejony, no, tak wynikało z mierzeń, e, więc e, tutaj jak sobie e, pomierzymy to, co się tutaj zadziało. Jak mieliśmy sto sześćdziesiąt jeden, to sto sześćdziesiąt jeden zostało wybite, natomiast z tego całego ruchu spadkowego sto dwadzieścia siedem wypada wyżej. Doszliśmy do punktu, z którego się rozpoczęły te spadki i no ja tutaj będę obserwował dla siebie to, co się będzie działo na Ethereum. W tej chwili mam pozycję długą, ze względu na to, że dotarliśmy do tej strefy. Jest to zagranie na reakcję w tej chwili i będę obserwował, co się dzieje. Pierwszy take profit trzy dwieście, także taki krótki ruch od poziomu do poziomu, tak żeby nie kusić rynku. Gdybyśmy wychodzili dołem, zamknięcie się pod tą strefą będzie sygnałem na shorta w okolice trzy tysiące pięćdziesiąt jeden dla mnie. Tak to widzę na, na Etherze i na Bitcoinie. Cały rynek dzisiaj na czerwono, nie są to jakieś duże spadki, niemniej jednak ta reakcja, która pojawiła się na Bitcoinie, no była spodziewana. Niemniej jednak ten klaster Fibo, który, który mamy <clears throat> wyżej, tutaj ten zero sześćdziesiąt jeden i sto sześćdziesiąt jeden, bo te poziomy się nam nakładają idealnie, on nie został dotknięty, cała ta strefa została dotknięta i widzimy spadki z tej, od tej strefy, natomiast ten najsilniejszy poziom jest właśnie tutaj na sześćdziesiąt siedem osiemset. Dobrze, to wszystko, nie będę przynudzał, jeszcze możemy przyjrzeć się, jak wygląda Total Crypto Market Cap. Tutaj też widzimy zrzucenie na, na Total Crypto Market Capie. Tutaj sobie wyznaczaliśmy zasięg wybicia z tego trójkąta, bo wyszliśmy z niego dołem i zasięg wybicia wypada w okolicach tam jeden dziewięć osiem tryliona. Niemniej jednak są to zakresy z wybić, na które ja aż tak bardzo nie zagrywam. Natomiast wchodząc sobie na interwał jednodniowy, Tutaj mamy <clears throat> możliwość zmierzenia sobie tych zakresów FIBO, które, które mamy i dołożenie kolejnego poziomu, no bo tutaj ten ruch już się odbył i tutaj ta strefa jeden sześćdziesiąt jeden jak najbardziej wzmacnia nam ten kolejny poziom, do którego spodziewałbym się dojścia. Jeżeli byśmy tutaj dochodzili, no to myślę, że to pięćdziesiąt pięć tysięcy wyciśniemy na Bitcoinie z kapitalizacją rynkową i by to też oznaczało realizację scenariusza wybicia z tego trójkąta. Także po drodze mamy jeszcze jedno wsparcie dwa przecinek dwa tryliona. Tutaj widzimy, że na tym poziomie cena bardzo mocno reagowała w przeszłości, także dwa dwa, dwa dziewięć i ta strefa jako zakończenie <clears throat> tego ruchu korekcyjnego na, na Bitcoinie. Dominacja Bitcoina też dawno tutaj nie zaglądaliśmy. Zobaczmy sobie, co na tej jednodniówce się dzieje. Też strefa, od której się odbiliśmy, widzimy to odbicie. Teraz te poziomy stają się dla mnie oporem. Zmieniamy sobie na czerwono pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dwa. No i przez to, że tutaj pierwsze wsparcie pięćdziesiąt cztery sześćdziesiąt siedem. Jak daleko możemy zejść w dół? No tutaj pod nami jest kolejne wsparcie, natomiast tutaj mamy tą tendencję i warto byłoby sobie dołożyć jakieś mierzenia FIBO tutaj do, do tego, zmierzyć cały ten ruch wzrostowy, który, który mieliśmy. Widzimy, że zero sześćdziesiąt jeden jest trochę wyżej, także tutaj na tym poziomie ok, cena już reaguje, mamy Z Z B zero sześćdziesiąt jeden. Może tutaj tak zmienimy tą strefę, teraz trochę ją przesuniemy. O, zero sześćdziesiąt jeden i tutaj te poziomy mogą nas utrzymać i zobaczyć możemy kolejne odbicie i podejście wyżej. Jak wysoko na tym kolejne moje targety na <clears throat> dominacji Bitcoina jest pięćdziesiąt siedem sześćdziesiąt, pięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt osiem dwadzieścia jeden. Niemniej jednak jak tutaj by się zakończyła ta korekta, no możemy też dołożyć jakieś mierzenie zewnętrzne, które wychodzi jeszcze wyżej, pięćdziesiąt osiem czterdzieści dziewięć, ale na razie zaczekajmy na zakończenie tej korekty. Tutaj jak chodzi o wielkość korekty, którą możemy zrobić teraz, no to tutaj ma, możemy powtórzyć zasięg tej korekty, która trzyma nam ten ruch wzrostowy. To jest ostatnia korekta, która tutaj się wydarzyła i widzimy, że cena reaguje na jej Na jej dole, także zaliczyła poziomy poniżej, są to poziomy FIBO, wszystko jest ok, jeżeli cena będzie próbowała powrócić i wróci, to jest szansa na wyjście w górę i wzrost tej dominacji Bitcoina, co by nie było takie korzystne dla altów. Jednak gdyby Bitcoin się zaczął konsolidować tutaj w tej strefie, w której się znajdujemy, <clears throat> sześćdziesiąt cztery sześćdziesiąt pięć, uważam, że będzie to taki poziom, który da oddech altom i zobaczymy wzrosty tutaj na altach. Także ta konsolidacja byłaby tutaj czymś dobrym dla Bitcoina. Widzimy, że na razie cena nam się cofa. Także no, do końca dnia zostało jeszcze trochę czasu. Ta strefa w dalszym ciągu strefą podażową sześćdziesiąt siedem osiemset, sześćdziesiąt siedem pięćset, cała ta strefa silną strefą podażową. Dobrze, to wszystko na dzisiaj. Nie będę więcej przynudzał. Życzę udanego wieczoru. Pamiętajcie, nie są to rekomendacje inwestycyjne, jest to moje spojrzenie na rynek. Każdy na rynku działa na własne ryzyko i własną odpowiedzialność.